Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Słowo, którym dzisiaj się modlę, to okruszyny. Czasami tak jest, słuchajcie, że z różnych powodów nie możemy zjeść chleba. Najczęściej z tego powodu, że jesteśmy w grzechu ciężkim, na przykład, i nie możemy zjeść chleba. I wtedy nasze serce staje się takim żebrakiem, o okruchy, okruszyny. Ale wiecie, przypominam sobie <laughs> moją babcię czy dziadka, którzy uczyli nas tego, aby okruszyny, które zostaną po posiłku, yy, przez zwilżenie palcy, yy, pozbierać ze stołu, żeby żadna z tych okruszyn nie spadła. A, a, a jeśli spadła na ziemię, to tym bardziej trzeba było te okruszyny yy, pozbierać. Z takim szacunkiem ogromnym babcia zgarniała te okruszyny ścierką na, na dłoń i albo dawała do, do, do pojemnika z jedzeniem dla zwierząt, albo sama, sama zjadała. I to zbieranie okruszyn tak naprawdę jest jednym wielkim świadectwem szacunku do chleba. Więc słuchajcie, nawet jeśli jesteśmy w takim stanie duchowym, że yy, czy to chwilowo, czy może z powodu jakichś życiowych perturbacji na dłuższy, na dłuższy okres czasu nie możemy zjeść chleba, to niech to skrupulatne yy, zbieranie okruchów, okruszyn będzie świadectwem wielkiego szacunku wobec chleba. I daje nam nadzieję na to, że znowu będziemy mogli zasiąść do stołu i, i spożyć chleb. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Do jutra.